Byłeś szmatą.
No bo no Morty jest tak mały, no.
Znaczy ten, no. Bo ja jestem lepszy. Zająłem jego miejsce. Zająłem twoje miejsce, Miko. Nie ma.
No.
Jest jak jest.
Rel.
Przecież ja kocham Wolfika, bo mi pokazał, co to jest Geometry Dash.
Niby. Niby. Damian?
Far.
Ja pierdzielę. Nie wiem. Kaczka tego Lola wybierz. Wiem, wiem.
Ja nie gram w LoL.
Mhm.
Ja wybieram postacie.
Czyli grasz, nie?
W kurwę.
Ale fluk!
Brawo.
Ale fluk.
Mi też.
Jezu, jak na końcu wszyscy zaczęli gadać.
Bez kitu.